Ojca i Syna, i Ducha Świętego, tak można naprawdę do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć wszystkim dzieciom chce. Co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć wszystkim dzieciom chce. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, tak można naprawdę modlić się do Niego, do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć wszystkim dzieciom chce. Do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć wszystkim dzieciom chce. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, tak można naprawdę modlić się do Niego, do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć wszystkim dzieciom chce. Do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć wszystkim dzieciom chce.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Kochane dzieci, czasami się widzimy tutaj poza kościołem, jak tam się bawicie w przedszkolu. Dzisiaj tacy studenci, jako jesteście w tych ładnych strojach, to jest czas waszego, chyba to opuszczają to dzieciaczki, nie przedszkole. Także dziękuję Ci Panu Jezusowi za to, że mogliście w takiej wspaniałej grupie razem pracować, uczyć się, modlić się. Kochane dzieci, dzisiaj rozpoczynają się wasze wakacje, będziecie się modlić, ale pamiętajmy, że mamy odpoczywać, ale od wakacji nie ma czego. Że nie ma odpoczynku od Pana Boga. Mamy też pamiętać co, jako dzieci dobre, że mamy modlić się, tak? Dzieci modlą się, to wiem już. A do kościółka chodzą dzieci czasami?
Tak, z kim? Mamą i tatą. Też do kościółka trzeba w niedzielę w czasie wakacji chodzić. Bo to jest, pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Ja tylko chciałbym przypomnieć, kochane dzieci, na zakończenie, żeby pamiętać o modlitwie w czasie wakacji, o tym, że do kościółka mamy też chodzić.
Módlmy się w intencji naszego przedszkola, w intencji wszystkich dzieci, pań, które się opiekują i w intencji rodziców, o potrzebne łaski Boże dla nich wszystkich. Ciebie prosimy. Módlmy się szczególnie dzisiaj w intencji dzieci, które kończą przedszkole i obchodzą swoją graduację, aby Pan Bóg udzielił im potrzebnych łask. Ciebie prosimy. I módlmy się w intencji pani dyrektorki przedszkola, pani Justyny, która obchodzi swoje imieniny, aby Pan Bóg jej błogosławił i obdarzał wszelkimi łaskami i wynagradzał wszelkie dobro i dobre serce. Ciebie prosimy. Panie Boże, nasz Ojcze, wspomóż nas swoją łaską, abyśmy zawsze kroczyli drogą Twoich przykazań przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Jezus ze mną w łodzi jest. Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. On za rękę trzyma mnie, łódka nie kołysze się. Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. On za rękę trzyma mnie, łódka nie kołysze się. Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Jestem jeszcze małym dzieckiem, ale serce duże mam, więc zapraszam Ciebie, Boże, Tobie miejsce w sercu dam, więc zapraszam Ciebie, Boże, Tobie miejsce w sercu dam. Jeszcze małym dzieckiem, ale serce duże mam, więc zapraszam Ciebie, Boże, Tobie miejsce w sercu dam. Więc zapraszam Ciebie, Boże, Tobie miejsce w sercu dam. Jeszcze małym dzieckiem, ale serce duże mam, więc zapraszam Ciebie, Boże, Tobie miejsce w sercu dam. Więc zapraszam Ciebie, Boże, Tobie miejsce w sercu dam. Jestem jeszcze małym dzieckiem, ale serce duże mam, więc zapraszam Ciebie, Boże, Tobie miejsce w sercu dam, więc zapraszam Ciebie, Boże, Tobie miejsce w sercu dam. Choć jestem mały jak palec, choć jestem mały jak mrówka, ale proszę Cię, Panie, wejdź do mego serduszka. O, ale proszę Cię, Panie, wejdź do mego serduszka. Choć jestem mały jak palec, choć jestem mały jak mrówka, ale proszę Cię, Panie, wejdź do mego serduszka. O, ale proszę Cię, Panie, wejdź do mego serduszka. Jestem mały jak palec, choć jestem mały jak mrówka, ale proszę Cię, Panie, Wejdź do mego serduszka, o, ale proszę cię, Panie, wejdź do mego serduszka. Choć jestem mały jak mrówka, ale proszę cię, Panie, wejdź do mego serduszka, o, ale proszę cię, Panie, wejdź do mego serduszka. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochać, bo pierwszy ukochał mnie.
Czy dziewczynki kochają Jezusa?
Tak, kochamy Jezusa.
Dlaczego kochacie Jezusa?
Bo pierwszy ukochał mnie. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochać, bo On pierwszy ukochał mnie.
Czy chłopcy kochają Jezusa?
Tak, kochamy Jezusa.
Dlaczego kochacie Jezusa?
Bo pierwszy ukochał mnie. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochać, bo pierwszy ukochał mnie.
Czy rodzice kochają Jezusa? Tak, kochamy Jezusa. Dlaczego kochacie Jezusa?
Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochać, bo pierwszy ukochał mnie.
Jestem królem,
Królem, królem jest.
Jesteś królem,
Jesteś królem, królem jest Bóg.
Podnieśmy wszyscy nasze
serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie,
stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go.
Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy Pana, wielbiąc Go.
przed obliczem Jesteś królem,
jesteś królem, królem jest Bóg.
Jesteś królem,
jesteś królem, królem jest Bóg.
Podnieśmy
wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go.
Podnieśmy
wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go.
No i wszystkiego najlepszego Wam, drodzy rodzice, za troskę o wychowanie Waszych pociech, a Wam, kochane dzieci, pomyślnych wakacji. Wszystkiego najlepszego i teraz przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźmy w pokoju Chrystusa.
Nie umarł, Jezus żyje, Bóg nie umarł. Jezus żyje, Bóg nie umarł. Jezus żyje, daj mu ręce swe, daj mu nogi swe, daj mu serce swe, bum, bum, daj mu duszę swą. On moim Panem jest. Bóg nie umarł, Jezus żyje, Bóg nie umarł.
Jezus żyje, Bóg nie umarł. Jezus żyje, daj mu ręce swe, daj mu nogi swe, daj mu serce swe, bum, bum, daj mu duszę swą. On moim Panem jest. Bóg nie umarł, Jezus żyje, Bóg nie umarł, Jezus żyje, Bóg nie umarł, Jezus żyje, daj mu ręce swe, daj mu nogi swe, daj mu serce swe, bum, bum, daj mu duszę swą. On moim Panem jest. Bóg nie umarł, Jezus żyje, Bóg nie umarł, Jezus żyje, Bóg nie umarł, Jezus żyje, daj mu ręce swe, daj mu nogi swe, daj mu serce swe, bum, bum, daj mu duszę swą. On moim Panem jest.